Hej! Ktoś napisał, żebym nagrał film na temat tego, że facet zakochał się w kobiecie, która jest manipulantką. Facet, który nie miał doświadczenia, ona jest wyrafinowana. I no i co, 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 zro- co w tym momencie zrobić? On jest jego kolegą. Facet bez doświadczenia. Bez doświadczenia, no a kobieta, która starą wygą, która po prostu już odsunęła wszystkich znajomych od niego, odsunęła, już odsuwa powoli rodzinę, izoluje wszystkich i no i co? No i, i tylko, tylko z nią jest. Znaczy z nim jest i tylko wyciąga od niego wszystkie pieniądze, jakie są możliwe i tworzy swoją, swoją przyszłość za jego ciężko zarobione pieniądze, a on jest po prostu wykończony nerwowo, psychicznie, fizycznie i umysłowo. Znam taki, taki przypadek, gdzie facet wziął kobietę z trójką dzieci i ona z nim robi po prostu co chce, jak chce i gdzie chce, gdzie chce. Oczywiście wszystkie prawie mu pieniądze zabiera, a on myśli, że on ma fa- fantastyczną miłość i jest zakochany. Że ona jest zakochana w nim. To taką historię też znam i to z życia <coughs> niedalekiego tutaj. Więc y, takich historii troszeczkę się naoglądałem i widziałem. I te wszystkie historie mm, bym cały czas do, sprowadził do wspólnego mianownika, czyli do wiedzy. Do wiedzy, do edukacji, do tego, żeby facet miał doświadczenie, no bo jeżeli jest facetem, to powinien mieć doświadczenie z kobietą, z kobietami. I jeżeli będzie miał doświadczenie z kobietą i z kobietami, to mm, szybko wychwyci taką manipulantkę, szybko wychwyci taką tanią cwaniarkę, która po prostu, y, dla mnie to ja tylko się spojrzę, y, bardzo często ja się uśmiechnę, a niestety większość facetów powie albo, albo, albo jaka gwiazda, albo jaka, jaka fajna dziewczyna, a ja uśmiechnę się i pójdę dalej. Nawet, nawet nie jestem w stanie z nią porozmawiać, bo widzę takie tanie cwaniactwo, że po prostu wychodzi jej spod rękawa. Wiele z tych kobiet można poznać po, po, po niektórzy powiedzą, ale, ale płytko się wypowiadasz, niestety, ale po ubiorze, tak, tak panowie, po ubiorze, po tych ich perełkach, świecidełkach, po tych podrobionych torebeczkach, po tych klapkach z futrem, po tych jeszcze wielu warach powiększonych takich, że <coughs> do oczu wychodzą. Więc wygląd zewnętrzny mówi dużo. <coughs> Mówi dużo, nie wszystko. Czasami są wyjątki od, od reguły, oczywiście zdarzają się. Ale patrząc czasami wizualnie, ja znam wielu różnych facetów w różnych branżach, w różnych dziedzinach życia, rozwoju wiekowego, w wieku <laughs> od, nie wiem, osiemnastu po, po sześćdziesiąt i rozmawiałem tysiące razy z różnymi facetami i jak widziałem, jak facet, który jest wykształcony, dobrze wyglądający, czasami prowadzący fajne życie, fajną firmę, wszystko elegancko, ale jak, jak on mi pokazuje kobiety i on mówi, że on by chciał z nią być, być, bo ja rozumiem, żeby ją I to wszystko, cześć, ha. To, to, je, to, jeszcze, to jeszcze to rozumiem, ale jeżeli on mówi, że on by chciał z nią być, że ona... Ja patrzę na nią, mówię, no nie no, przecież po roku to on już nie będzie miał nic i będzie gdzieś leżał w tym, no bo ta kobieta to sprawi, bo wiem, jak sprawiała z innymi facetami, co robiła z innymi facetami, bo troszkę, troszkę widziałem tych y, związków różnych, znajomych, nieznajomych, y, historii, y, czytałem, widziałem, y, więc to wszystko jest z życia wzięte. I jak ja się po prostu nad tym zastanawiam, mówię, nie no, to to jest po prostu nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne, że y, faceci nie myślą w kierunku edukacji, edukacji na temat kobiet. Uczą się kolejną, y, kolejne, y, kolejną książkę biorą o nieruchomościach. I później ta pani przychodzi i zabiera im dziewięćdziesiąt procent <laughs> nieruchomości. Oni zostają z ręką w nocniku. Idą, kupują następną książkę, żeby się uczyć o, nie wiem, o surfowaniu, o, o tym, żeby być jeszcze lepszym marynarzem, o tym, żeby kolejną szkołę oficerską zrobić, o tym, żeby zostać kapitanem, o tym, żeby założyć kolejną firmę. No i przychodzi, przychodzi ta pani. Dwa razy da im dobrze i pani, która jest od razu na starcie z etykietką przychodzi. Ona przychodzi z etykietką wizualną. Przychodzi z taką etykietką wizualną, że ja po prostu widząc ją, ja po prostu mówię dziękuję, mówię, ale niestety jestem zajęty albo nie mam czasu, a on patrzy, bo ona troszkę biustu odkryła i ale gwiazda, jejku, ale gwiazda. Zastanówcie się nad tym materiałem, bo ten film jest z moich obserwacji dwudziestopięcioletnich. Ja trochę ludzi poznałem, widziałem i powiem to na podstawie większości facetów, których znam. Kobiety, które są czasami tandciary, lambadziary, które, yy, które śmierdzą po prostu od razu oszustwem, yy, jakąś wajchą, jakimś po prostu... Tu słów mógłbym dodać bardzo wiele. Ani nie ma gustu, ani nie ma klasy, ona nie ma nic. Trochę biustu odkryła i on mówi, że ona jest gwiazdą. Prześlijcie ten materiał y, większości swoich kolegów, bo gwarantuję wam, to wam rzadko można coś gwarantować, ale to wam gwarantuję, że on przyda się większości waszych kolegów. Większości, nie mniejszości, większości. Pozdrawiam was serdecznie z pięknego Szczecina. Patrzcie yy, i zwracajcie uwagę na szczegóły u kobiet, na to, żeby poznawać fajne, ciekawe, normalne kobiety, a nie tanie cwaniary, które będą wiedziały, co z wami zrobić. Hej!